Jeden na plecach w apartach.
Kuchnia. Short.
Jest, to nie ma fragmensu. Na szorcie widziałem? Góra. I na szorcie. Chodźcie, zrobimy jakąś śmieszną taktykę.
Dobra, to jeden idzie rampą, jeden pałacami, jeden midem, jeden B, jeden...
Nie, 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 nie o to chodzi, nie o to chodzi.
A o co? A o co?
Kupujcie sobie jakieś tam broń, na które was stać i decoje. Jednego decoya rzućcie sobie tak po prostu na A, a drugie rzucimy sobie na B. Znaczy na tego, na... Do tutaj, do środka. Rampę skrócił.
Nic nie widzę.
Konektor. CT.
Ale ryj.
Schody.
Nic nie zmieni. Podejdź.
O, ale bania.
Leciał!
To ja. Jeden jest.
Jeszcze po bani dostałem.
Idę od konektora.
A na górze był.
Czekajcie.
Drewno wszedł, wyszedł znowu. Teraz jest na rampie.
Ja pierdzielę! Nie, tego nie było.
Żółty, to ty się tak opierdalałeś tam.
Nie ma. Wytnij to.
To się wytnie.
Rampę zraszował chyba.
Weź pakę, uciekaj, weź pakę, uciekaj.
Gdzie na B?
Jeden jest z rampy. Nie, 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 nie idź tu, nie idź tu.
Sorry. Jeszcze jeden idzie.
Mówiłem, nie idź.
Jeszcze jeden idzie.
Jaki on ma aim? Mówiłem, nie idź.
Wiem.
Teraz uwaga. Czy Leszek podołam temu wyzwaniu, czy podoła panu... No tak.
Nie polecam.
Znaczy, to ja zacząłem taką mowę robić, ale nie wiem, czy to było na pewno sens.
Co ja zrobiłem?
Bo patrząc na efekt, tak to się skończyło, to myślę, że jednak lepiej nie.
No problemo.
Ale chwalmy jednak całokształt, bo widać, że się starał.
Jeszcze Rusek to zrobił. Jeden mid, jeden na midzie, wupa.
Kolejny klacz 1 na 5 i to zrobi, nie zrobił tego! Trzeba było go z kolby walnąć.
No.
Jeden apartament. No.
Dostałem, z pałacu wyleciał jeszcze. Ja dostałem po ryju, muszę cofać. Pewnie rampą pójdzie. Wróć. CT.
Spokojnie.
Gdzie jest?
Konektor cofnął, bomba konektor, minus 36, cofnął na underpassa. Underpass. Jeden zostanie A.
Jak już bomby to już chyba nie ma, nie?
Ma bombę cały czas, cofnął na underpassa, będzie B. Na 100%.
Na pewno nie ma paki?
Ma pakę on.
A on... No, mogłeś powiedzieć, że on ma.
Wyskoczył ci.
Nice.
Nice.
No i ładnie, ale nie to, że tylko 3 fragi zrobiłem. Ej, lokałacha mi ktoś ukradł już.
AWP na szorcie najprawdopodobniej. No kurde, no AWP straciłem, no nie.
Jak na szorcie? Jak on z pałaca był? Jest jeden na ninży.
To nie wiem, kurde. Dupa cycki.
Ja to generalnie wyznaję zasadę, że fake info to dobre, znaczy złe info, ale nie skomentuję tego, co się właśnie stało.
A ktoś?
Ja chcę.
Chyba sobie poradzę.
Underpass. Pomoże mi ktoś, jestem w dżungli, mam 1 HP.
Trzeba się, jeden pod B jest.
Potem.
Kurde, 35 minut już robimy. O matko.
Nice.
Paka. Zogniłem ich trochę. Ale wiesz, co zrobiłem? Cookie style'a. W skoków strzeliłem w kolesia.
No.
I wtedy jest niby kawałek pałaców, ale zawsze trzeba przechodzić przez ten kawałek, żeby przejść dalej. I tam zawsze wyciągam po prostu.
Wyszli. Smoka.
Rożek.
Over. What?
Jeszcze jeden pałacow.
Jakieś info?
Wszyscy.
No to teraz mówisz.
Wyszli.
Weź tam go. Na kanapce.
Idę od...
Come on, guys.
Z dżungla wchodzi ma 30. Od CT będzie szedł.
<laughs>
Nice.
Ja nie mam żadnych wątpliwości do waszego skilla, ale przestańcie mi takie klacze robić.
Konektor.
Już idę do was.
Konektor za skrzynią. Dżungla.
Nice.
Nice. Awka chyba.
Short? Już shorta są?
Paka rampa, paka rampa, help, help, please.
Paka jest. Uciekaj stamtąd.
No nie, no nie zdążyłem P90.
Na shorcie chyba jest AWP.
A paka na rampie.
Dokładnie. To jest tego, under był? Jest na B się B.
CZ-ka. Na prawo. Nie, to doniczka. Kuchnia, to twój.
No i pięknie. Nie to, że odegrałem tu kluczową.
Ładnie.
O, awans!
Serio?
No i wy to widzicie, nagrane, nagrane i dostałem jakieś gówno.
Serio masz awans? A ja nie mam?
No, ale no patrz na moją grę.
Kurde.
Gdybym teraz nie ugrał tej rundy, to byłoby po wszystkim.